Jesteśmy po meczu z Grupą Azoty Unią Tarnów. Naszym gościem Bartosz Głogowski. Bartek, punktów dzisiaj nie było, ale na trasie widać było, że walczyłeś całkiem nieźle.
No niestety, starałem się przywieźć jakikolwiek punkt, ale no z motorem jakoś się nie dogadaliśmy, wyjść w ogóle nie było z łuków i no niestety i robiłem, starałem się, robiłem wszystko, a motor stał. Wiem, że to taka pospolita wymówka, ale no niestety taka prawda.
No, były momenty, kiedy na trzecim miejscu jechałeś.
No niestety, no w sumie niestety. Były, ale no niestety nie utrzymałem się niestety tak zbytnio długo.
Bartek, jesteś w sumie nowym zawodnikiem Enea Polonii Piła. Powiedz, jak zaklimatyzowałeś się u nas?
No bardzo mi się tu podoba, mam nadzieję, że zostanę dłużej.
Masz takie plany?
No zależy jak to, zobaczymy jak to wyjdzie, ale chciałbym zostać ogólnie tutaj w drugiej lidze.
W trakcie sezonu na twoich mediach społecznościowych wyczytaliśmy, że masz zamiar zakończyć karierę. Rozumiemy, że po przejściu do Piły jednak jest zamiar kontynuowania kariery żużlowej.
No niestety mieliśmy problemy finansowe, a teraz się udało dogadać z Piłą tak, że no, pomogą nam, więc będę kontynuował jak najdłużej.
Czyli możemy liczyć, że w przyszłym roku również zobaczymy cię na torze w Pile i w plastronie Polonii?
W planach mam, że zostać, ale zobaczymy jak to się okaże.
Super, bardzo dziękuję. Naszym gościem Adrian Cyfer. Adrian, niestety przegrana w dzisiejszym meczu, twoja postawa bardzo dobra, no ale ten jeden wyścig pewnie troszkę mógł cię wyprowadzić z równowagi.
Złości trochę było na pewno, bo pewnie na prowadzeniu jadąc i defekt na ostatniej prostej, no to jest trochę denerwujące, ale nie mam sobie nic do zarzucenia, jeśli chodzi o ten defekt, bo wczoraj jeszcze specjalnie poświęciłem dużo czasu na treningu, żeby założyć nowe łańcuchy sprzęgłowe, żeby nie przydarzył się taki defekt. I po prostu złośliwość rzeczy martwych na nowych łańcuchach zdarzyło się tak, że się zerwał i nie wiadomo czemu, jak, pech to pech i nic z tym nie zrobię. A potem no, jestem zadowolony z pracy, jeśli chodzi o silniki, bo też dużo pracy z moim tunerem wykonaliśmy, za co mu bardzo dziękuję za przygotowanie tych silników, bo mam teraz naprawdę dwa dobre silniki, na których śmiało mogę ścigać się i jestem zadowolony z prędkości, ze startów i czuję się dobrze na motocyklu. Także jeśli chodzi o mnie, to jest wszystko, wszystko dobrze, a jeśli chodzi o ten mecz, no to szkoda, bo dzisiaj to był naprawdę pechowy dzień, bo nie widziałem tych wszystkich defektów, tego wszystkiego, ale wiem, że było ich sporo i upadki i no poskładało się tak, że ten wynik no po prostu był do tyłu i nic z tym nie zrobimy. Już mówiłem trenerowi, że przed meczem tutaj u siebie trzeba zorganizować taki trening, żeby byli wszyscy na tym treningu i się porządnie do tego przygotować.
Podpowiadałeś coś pozostałym kolegom w trakcie meczu, jeżeli chodzi o przełożenia, bo rzeczywiście mogę potwierdzić, byłem wczoraj na treningu, próbowałeś dwa motocykle i aż syn, który ma 5 lat, mnie zapytał, tata, który sprzęt ostatecznie wybrał. Ja mówię, nie wiem, okaże się jutro. Był bardzo zawiedziony, widząc ten defekt twój na prowadzeniu. Ale wracając do pytania, czy byłeś w stanie podpowiedzieć zawodnikom w trakcie, co trzeba zrobić, w którą stronę pójść?
Podpowiadałem cały czas, bo nawet widziałem, że Jonas Knudsen dzisiaj był szybki, wygrywał te starty, ale w jednym biegu popełnił błąd taki dosyć mocny, bo wygrywając start, zakładając dwójkę zawodników, wyjechał po prostu pod bandę, a w Pile tu niestety po wygranym starcie trzeba przytrzymać ten krawężnik, a potem można jechać do tych szybkich ścieżek. I starałem się przekazywać informacje tak, że jeśli chodzi nawet o przełożenia, żeby koledzy też wiedzieli mniej więcej, w którą stronę iść, bo to nie jest tak w żużlu, że kolega z zespołu wsiądzie na mój motor i on będzie jechał tak samo szybko jak ja, bo każdy potrzebuje co innego. Także starałem się podpowiadać, w którą stronę mają iść i też przede wszystkim dużo rozmawialiśmy o liniach jazdy na torze, bo to jest ważne tutaj, żeby obierać jak najszybsze linie na torze i żeby jechać po prostu szybko, żeby dawać temu motocyklowi jak największą prędkość od siebie, od zawodnika. Także były te spotkania dzisiaj i dyskutowaliśmy dzisiaj dużo na ten temat. Wyszło jak wyszło, no musimy pracować dalej.
Play-offy chyba odjechały, ale na pewno w was jako sportowcach zostanie chęć walki do ostatniego wyścigu tego sezonu.
To się zgadza i dużo teraz słyszałem, że się dzieje, jeśli chodzi o tą tabelę, bo Rzeszów teraz na konferencji słyszałem, że przegrał w Daugavpils, także ja tam wierzę do końca i wszystko jest możliwe w żużlu na dany dzień, także nawet lider tabeli może się potknąć i przegrać mecz i ktoś z dołu tabeli nagle wskoczy, także no zobaczymy, no trzeba wierzyć do końca i na pewno takie mecze motywują i dają taką złość sportową w sobie, że jak za 2 tygodnie mamy ten wyjazd, to może się uda zrobić jakąś miłą niespodziankę.
No i też pewnie będzie duża w tym twoja rola, żeby też podpowiedzieć, bo chyba jako jeden z nielicznych naszych zawodników dużo ścigałeś się w Opolu ostatnio.
W tamtym roku jeździłem, ale tam się trochę zmieniło, także też prosiłem trenera, żeby jechać na próbę toru, żeby sobie przypomnieć te kąty i tak dalej. Silników z tamtego roku już nie mam, bo po prostu one w tym roku mi nie pasowały totalnie, także mam nowe jednostki i wszystkie te zapiski z tamtego roku po prostu idą do kosza, więc no po prostu trzeba jechać na czuje i na dobre, i liczyć na dobre ustawienia, które mniej więcej będę wiedział, że będą ok. Kąty znam na torze, także to na pewno w jakiś sposób pomoże i będziemy się starali, żeby jak najlepszy wynik był.
To liczymy na niespodziankę i powodzenia.